Polacy wyjdą z grupy, pani minister sportu obiecała półfinał, wierzę pani minister sportu. Polska, a jak nie, no to Hiszpania. Nie powiem wam, kto nie może wygrać.
A jaki wynik pan przewiduje dzisiaj?
Wygramy jeden zero.
A Polska-Rosja?
Polska-Rosja, no to już musimy wygrać.
Ale ile?
Każde zwycięstwo, byle zwycięstwo z Rosją, to smakuje podwójnie.
Przyjmy każde zwycięstwo, jeden zero, dwa zero, dwa jeden, trzy jeden, cokolwiek obyśmy wygrali, oby jedna bramka więcej, bo to jest chyba najważniejszy mecz w turnieju. Jak teraz się ułoży, to potem już będzie tylko z górki. No, chciałbym, marzę, aby nie było tak jak zawsze. Ja nigdy nie jestem pesymistą, zawsze w sercu ten ogień walki, więc wierzę, że nasi dadzą radę.
Od trzydziestu paru lat nie strzeliliśmy w pierwszym meczu żadnej bramki.
Kiedyś musi być ten moment, kiedy trzeba się przełamać. Moja Jagiellonia też nigdy nie wygrywała na wyjazdach, a w końcu się zdarzyło i potem było tylko lepiej. W sercu każdego kibica jest coś takiego, że wierzy. Czasami są to nadzieje płonne, ale tym razem mamy dobrą reprezentację, mamy dobry skład. No i chyba wszystkie serca Polaków płoną i, i żądają tego zwycięstwa. Mam nadzieję, że piłkarze wytrzymają presję i że będzie naprawdę okej.
No nie wygląda pan jak kibic.
Nie, ale moja córka, spójrzcie.
Masz piękne, ładne
Nie, ale możesz pokazać teraz, tak? Kto wygra mecz? <laughs> Przemek, kto wygra mecz?
Polska. Szalik, wszystko jest, szaliki, kołatki, jak że tak powiem, no to zobaczycie.
Panie prezesie, od kiedy pan się interesuje piłką nożną? To tradycja, czy taka jakaś nowa tradycja?
Proszę państwa, no, to jest pięćdziesiąt dobrych parę lat temu. Taki pierwszy świetnie zapamiętany mecz to jest ten z Rosją. Zwycięski mecz z Rosją. dwa jeden. E, tutaj w Polsce, no niestety później żeśmy przegrali, później były Mistrzostwa Świata w Sztokholmie, gdzie w finale Brazylijczycy pokonali Szwedów. A, a, no i Pele wtedy stał się słynny. Miał chyba szesnaście lat czy siedemnaście wtedy, ale już od razu stał się super gwiazdą światowej piłki, no do dziś dnia uchodzi obok Maradony za największego. Krótko mówiąc, to już dawne lata.
A teraz jak... A teraz jak pan obstawia właśnie mecz Polski z Rosją? Kolejny taki może być ważny.
Znaczy bym strasznie chciał, żeby się to powtórzyło.
A w tym następnym meczu Rosja-Czechy, komu pan prezes będzie kibicował?
Czechom.
A dlaczego?
Dlaczego Czechom? No bliski nam naród i uważam, że nasze narody powinny ze sobą bardzo ściśle współpracować. A co do jakości piwa, to co prawda jestem człowiekiem niepijącym, ale kiedyś pijałem i rzeczywiście bardzo ceniłem.
A to jest pana szalik?
Wszystkie szaliki tutaj są wspólne.
Polska naprzód. No.
Panie prezesie, jak pan ocenia to spotkanie prezydenta Komorowskiego dzisiaj z prezydentem
Pani redaktor, prosimy pytania tylko
sportowe.
Znaczy, ja bym chciał, żeby nie mieszać sportu i polityki.
To wracając do sportu, nie wolałby pan na stadionie jednak oglądać?
tak
Bliżej piłkarzy, bliżej.
Ogromna większość Polaków ogląda tak, jak my tutaj będziemy oglądali, także nie żałuję tego. Oczywiście stadion ma swoje ogromne zalety, ale też i telewizja ma zalety, bo pokazuje z bliska. Gdybym mógł na stadionie oglądać, co mi się kilka razy w życiu zdarzyło, za bramki, stojąc już na murawie, znaczy nie na murawie boiska, ale obok boiska, to to rzeczywiście jest fantastyczne, bo wtedy to widać z bliska ten ogromny wysiłek, ten, no, tą walkę. Nawet jeżeli to jest mecz drugiej ligi, znaczy no drugiej dawniej, czyli dzisiaj byłoby pierwszej. Ale jeżeli chodzi o oglądanie gdzieś z większej odległości, to telewizja jednak no, często pokazuje rzeczy, których z daleka nie widać.
A sam pan grał, a sam pan kiedyś grał w piłkę?
No tak jak wszyscy chłopcy grali w piłkę, tak i ja grałem, chociaż nie ukrywam, że o ile mój świętej pamięci brat miał swoją specjalność, w której był naprawdę dobry, mimo skromnych warunków, to znaczy był dobrym bramkarzem.
A pan?
E, ja niestety grałem w polu i gorzej.
A naszym chłopakom jaką radę by pan dał przed tym meczem?
No przede wszystkim, żeby byli odporni, to znaczy, żeby nawet jeśli się zdarzą jakieś trudniejsze sytuacje, to się w żadnym wypadku nie załamywali. Zawsze do przodu, trzeba się szybko pozbierać i do przodu. Nawet jak jest trudno, ja mam nadzieję, że nie będzie trudno, ale jak będzie trudno, to żeby zawsze wiedzieć, że, że jeszcze można uzyskać sukces nawet często w tych dodanych minutach, że to się przez nie jeden raz zdarzało. Że krótko mówiąc, trzeba
W tym krótkim widowisku uczestniczy prawie ośmiuset tancerzy, wolontariuszy z ponad sześćdziesięciu krajów. Tworzą tutaj logo całego turnieju, doskonale nam znane.
Popadało troszkę ludzi
Dobrze? O, jak ten, Winnetou! Oddaję, dziękuję. Dawaj, no dawaj, malej, Ja dziękuję, ja dziękuję.
A ty jak?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wstali ci wszyscy, którzy są na stadionie. Stańmy i zjednoczmy się w tym pragnieniu przełamania tej fatalnej passy.
Dziękujemy. Dobrego oglądania.
Dwudziestka, Holebas. Druga linia.